Państwowa Komisja Wyborcza nie podjęła dzisiaj w trybie obiegowym uchwały w sprawie sprawozdania Komitetu PiS. Niezwykle ważnej, przecież sprawa musi teraz wrócić na posiedzenie. Kiedy? No właśnie, Syl- Sylwester Marciniak, szef P K W, mówi, że komisja zajmie się ponownie sprawozdaniem PiSu trzydziestego grudnia, czyli jeszcze w tym roku. A na stole są miliony złotych dla Prawa i Sprawiedliwości. Maciej Kępiński.
Losy wielomilionowej subwencji jeszcze dziś mogły potoczyć się po myśli PiSu.
Bardzo dobrze, że pan sędzia Marciniak nie zgadza się na takie zachowania i jeszcze przed świętami daje, daje do, szansę dotrzymania reguł prawnych, jakie obowiązują w Polsce, dotrzymania, za-, zaczynając od konstytucji przez ustawy, które funkcjonują w naszym kraju.
Bo mimo tego, że tydzień temu P K W zawiesiła decyzję o wypłacie pieniędzy, to jej szef Sylwester Marciniak rozesłał do członków komisji maile, a w nich wśród różnych dokumentów do podpisu w trybie obiegowym uchwałę decydującą o finansowaniu PiSu.
Nie wiem, co tu, przepraszam za słowo, ulęgło się w głowie pana przewodniczącego, jaka jest jego intencja. No mogę domyślać, że intencja jest taka, że może w tym rozgardiaszu przedświątecznym, a któryś z członków P K W może machnie ręką dla świętego spokoju, podpisze, inny nie zauważy.
Tyle, że zauważył zasiadający w P K W Ryszard Kalisz.
Nie ze mną te numery.
Ostatecznie Państwowa Komisja Wyborcza dziś uchwały nie przyjęła. Jej szef zapowiada, że sprawa wróci na posiedzeniu komisji trzydziestego grudnia. Stawka to siedemdziesiąt pięć milionów złotych subwencji.
Mam wrażenie, że część członków P K W absolutnie nie szanuje tej uchwały, która była podjęta kilka dni temu i przewodniczący Marciniak prze do, za wszelki, wszelkimi sposobami do przyjęcia uchwały korzystnej dla PiSu.
No ta sytuacja powinna zostać jak najszybciej wyprostowana. Wyrok Sądu Najwyższego powinien zostać uwzględniony. Jest to blokowane przez właśnie dominatów trzynastego, koalicji trzynastego grudnia.
Bo mimo, że stworzona przez PiS w Sądzie Najwyższym Izba Kontroli Nadzwyczajnej orzekła, że pieniądze PiSowi się należą, to P K W decyzję wstrzymała do czasu wyjaśnienia statusu Izby kwestionowanej przez polskie i europejskie sądy.
Ja proponuję, żeby się Państwowa Komisja Wyborcza przestała bawić w politykę, a, a zajęła się tym, co do niej należy, czyli budowaniem ogólnego prestiżu Państwowej Komisji Wyborczej jako organu, który jest, nie, który nie zajmuje się polityką, tylko ma bezstronnie realizować proces wyborczy.
Ale to właśnie po wprowadzeniu podpisanych przez prezydenta zmian w ordynacji wyborczej mówiło się o upolitycznieniu P K W. Od dwa tysiące osiemnastego roku siedmiu na dziewięciu jej członków jest powoływanych przez Sejm. Dziś większość w komisji ma piątka wyznaczona przez rządzącą koalicję.
O działanie Państwowej Komisji Wyborczej ja jestem dość spokojny, jednak myślę, pomimo takich wrzutek, to tam zasiadają, jak też wskazał pan prezydent Duda, fachowcy, ci, którzy dbają o prawdziwe prawo i prawdziwą sprawiedliwość.
Mimo to spór w P K W cały czas trwa, a chaos prawny wokół pieniędzy budżetowych dla PiSu pokazuje skalę problemu, którym mierzy się obecnie wymiar sprawiedliwości.
Myślę, że, że dochodzimy do takiego momentu, gdzie moim zdaniem jest potrzebny reset konstytucyjny, bo dzisiaj się nie ma do kogo odwołać, jeżeli jest jakiś spór. I to jest ogromny problem.
Dla obywateli, dla władz, dla wszystkich.
Tyle, że do wyborów prezydenckich resetu nie będzie, a o ich ważności ma zadecydować kwestionowana przez rządzących Izba Kontroli Nadzwyczajnej.
Nagle jest ze względów politycznych Izba Kontroli Nadzwyczajnej negowana przez polityków koalicji trzynastego grudnia, a P K W wykonała kilkadziesiąt, kilkadziesiąt decyzji tej właśnie Izby.
Ja rozumiem, że ktoś może postawić pytanie, dlaczego z Konfederacją dwa tygodnie wcześniej było tak, a z PiS-em dwa tygodnie później jest tak.
Według marszałka Hołowni rozwiązaniem może być proponowana przez niego ustawa o Sądzie Najwyższym, a ta zakłada, że o uznaniu wyborów prezydenckich za ważne będzie decydował cały Sąd Najwyższy.
Szybko przygotowaliśmy projekt ustawy, porozmawiałem z nim, o nim w koalicji, rozmawiałem z panem premierem, rozmawiałem z panem prezydentem, kładziemy ten projekt ustawy dzisiaj.
Ja jestem to oczywiście otwarty na dyskusję na temat różnych idei legislacyjnych, także jeżeli chodzi o Sąd Najwyższy. Natomiast nie ukrywam, że martwi mnie moment, w którym ta cała sprawa jest podnoszona, a mianowicie po tych no, pff, niezgodnych z prawem decyzjach P K W.
I tuż przed startem oficjalnej kampanii prezydenckiej, na którą PiS obecnie ma mniej pieniędzy. Maciej Kępiński, T V N dwadzieścia cztery.